Dzień dobry! <laughs> O, wszyscy czekają na dyżurnego satyryka kraju, a tu pff, nie ma. Proszę Państwa, jak tu przestronnie dzisiaj, jak elegancko, jakiś święty spokój. Nikt mnie nie brzęczy tutaj za uszami. Krzesło się jego przesunęło samo do tyłu. Święty, proszę Państwa, istnieje taki trend teraz, ja nie wiem, co to jest. Przychodzi zima, to wszyscy gdzieś jeżdżą do ciepłych krajów, żeby nie wykorzystać tego chłodu, który u nas tutaj pięknie panuje. Nie, ci parlamentarzyści, ten nasz dzielny marszałek, jak zaczął ten trend wyjazdowy na południe Afryki do Sun City, to wszyscy już jeżdżą, proszę Państwa, tylko nasz dyżurny satyryk kraju też wywiał do ciepłych krajów. Różnica tylko między satyrykiem a tymi naszymi dzielnymi parlamentarzystami jest taka, że dyżurny satyryk pojechał za własne pieniądze. Halo! Specjalnie tak przykrywam trochę mikrofon. Halo! Dyżurny satyryk kraju! Słyszę chyba, bo przez satelitę się łączymy, on gdzieś tam w tropikach. Halo! O!
No witam, witam pana, panie Januszu. No widzi pan, gdzie mnie przyszło. No.
Ale, yy, panie Tadek, no bo ja my tak po imieniu, niech pan powie, dyżurny satyryku kraju, po coś pan tam pojechał?
Proszę pana, jak pan widzi, no niestety tutaj musiałem w ciepłe kraje pojechać. No. W kraju jest nudno w tej chwili bardzo. No społeczeństwo wymaga jednak, żeby satyryk coś dowcipnego powiedział o jakimś kraju gdzieś, więc w ciepłe kraje się rzuciłem, żeby zobaczyć, może tu jakiś temat jest. No temat marny, no na razie widzę, jak widzi pan, kaktusy naokoło, z tyłu jakaś palma, no można żartować, nie, że niby kaktus, że satyra, że komuś palma jakby odbiła, no ale to jednak na razie nie jest to dowcip, ja tu będę szukał, szukał, bo musi być coś w tym kraju, z czego można pożartować. W naszym kraju no coraz mniej, no nuda jak w Szwajcarii. Póki co żegnam pana, ale zaraz się z panem połączę, bo siadam w samochód i szukam tematów.
A, rozumiem. Proszę państwa, szukać poloników. Polacy nie gęsi i swój język mają. A drugi poeta napisał tak. Ja nie zazdroszczę nic i nikomu na Bożym świecie, tylko zazdroszczę wam tylko jednego, że wy panowie pisać umiecie. Piszcie, piszcie Polacy, piszcie. Zostawiajcie ślady na całym świecie.
No i cieszy mnie, że nie jestem tu pierwszym Polakiem. Tu wielu naszych rodaków już było. Na kaktusach są napisy, że był tu Jan, była Sofia, czytałem, było Kowalski nawet jest napis. No wiele, wiele różnych imion. Nasi rodacy, jak przyjadą, zawsze zostawiają ślad. No nie tylko nasi, trzeba przyznać, bo inne nazwiska też. Na przykład jest nazwisko Erol tutaj wyryte na jednym z kaktusów. Był tutaj ktoś o nazwisku Erol. Czyli cały świat przyjeżdża tutaj w te tropikalne chaszcze, żeby obejrzeć, a potem zostawić ślad swojej bytności.
Zadajecie Państwo dyżurnemu satyrykowi kraju wiele istotnych pytań. Jedno z takich pytań brzmi: dlaczego w Polsce drożeje cukier, pomimo tego, że zbiory buraka cukrowego są co roku ogromne? Z tym pytaniem zwracam się do dyrektora jednej z największych polskich cukrowni. Panie dyrektorze, dlaczego w Polsce drożeje cukier?
No bo nie ma tego cukru w burakach, no. Proste, no.
Jak nie ma? Ale co pan dyrektor opowiada? Panie dyrektorze, ja byłem na wsi, ale ja byłem na wsi u plantatorów.
To ja jestem dyrektorem. A ja gdzie mieszkam?
Dobrze, i plantatorzy pokazywali mi buraki jak kabany, pełne cukru, kapiące cukrem.
No jak? Tak, kapiące. Przecież takie buraki są ładowane na traktor.
No, byłem.
Wie pan, był pan na wsi przecież. Ten traktor jedzie i co się z burakami robi? Trzęsą się i się te...
To co, to się cukier wytrząsa w transporcie?
Właśnie, właśnie, brak wiedzy o buraku cukrowym.
A, to ja nie wiedziałem. Czyli część cukru w transporcie się wytrząsnęła.
Wytrząsa się.
Dobrze, i przy...
Oczywiście, oczywiście.
Dobrze.
Potem przyjeżdżamy, prawda, do cukrowni.
Do cukrowni.
Zwalane są buraki, one się znowu, prawda?
Trzęsą.
Tak i ten cukier, ja już pomijam. Ale najważniejsze, tnie się ogonek, tnie się, prawda, ten y, tył buraka.
Ja wiem.
To są straty cukru.
To co, to największa ilość cukru jest w ogonku?
Nie największa, ale straty są ewidentne. Teraz proszę bardzo, są płukane straty, ciachane, prawda?
Burak jest płukany dalej. Ach, wypłukuje się cukier.
Tak, potem wysłodki się oddaje rolnikom.
Rozumiem.
Przecież rolnik wysłodek y, nie od tych bez cukru nie bierze w ogóle.
Tak. No jak nie bierze?
Bo ma straty wtedy.
To cukier zostaje w wysłodkach częściowo.
Częściowo, prawda? No zresztą, co ja będę panu tłumaczył? Co ja będę panu tłumaczył?
No.
Proszę, to jest burak. Niech pan posmakuje. Czy on ma cukier?
Zaraz, panie dyrektorze, spokojnie. Przecież to jest seler.
Seler? No być może. Wie pan, ja tu jestem dyrektorem od niedawna.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj z cyklu Popaprane Pytania zwracamy się do wicemarszałka Sejmu odpowiedzialnego za podróże naszych parlamentarzystów. Dzień dobry. Dzisiaj oczywiście <laughs> pana wicemarszałka nie zaprosiliśmy do naszego programu, tylko w roli wicemarszałka dyżurny satyryk kraju. Proszę bardzo, mój kolega z prasy lokalnej, może pan rozpocznie dzisiejszą konferencję.
Dzień dobry panom.
Dzień dobry panu.
Pan,
Dzień dobry państwu.
Dzień dobry panu.
panie marszałku, bo do wicemarszałka zwracamy się, panie marszałku.
Tak. Tak.
Dzień dobry państwu.
Taka jest forma parlamentarna.
Dzień dobry państwu.
Panie marszałku, biorąc pod uwagę bardzo skomplikowaną naszą sytuację ekonomiczną,
Dobra, czekaj pan, pan jak potłuczony. Panie marszałku, konkretna sprawa. Jest pan odpowiedzialny za wydawanie paszportów dla tych facetów, którzy za nasze pieniądze parlamentarzystów jeżdżą po całym świecie.
parlamentarzystów,
Proszę pana, my płacimy podatki, a te, za przeproszeniem, jeżdżą po całym świecie, nie wiadomo po co.
Honduras,
Honduras, R P A, proszę pana, pojechała trzech facetów, ja ich w życiu na oczy nie widziałem.
Tajlandia,
Tajlandia, pięćdziesiąt milionów jeden bilet kosztuje. I pan, człowiek, człowiek, który kiedyś kojarzył się z odpowiedzialnością, z kobietami, z tą z telewizją w
z kobietami,
Pozwólcie, <clears throat> pozwólcie panowie.
nocy, z tym, że to biednym by lepiej, od... może by jedna podróż sfinansować do te nędze, ludzie zamrażają się, na, w kanałach siedzą.
Indie,
Indie.
Proszę panów, proszę panów, nie możemy wysłać na podróż zagraniczną całego narodu, prawda? Wobec tego naród wybrał swoich reprezentantów i oni jadą, oglądają, i potem przekazują swoje doświadczenia swoim wyborcom.
A czegoż jego mać nauczył się pan Struzik w R P A, tam pojechał do Sun City, na dół, gdzie świeci słońce i on patrzył, czy co murzyni na ławkach siedzą, czy na drzewach, czy co,
Na spo...
Gan,
czego on się parlamentaryzmu w R P A do uczył, no.
Proszę pana, ja nie jestem wyborcą pana marszałka, ale myślę, że on na swoich spotkaniach wyborczych na pewno mówił o pewnych aspektach gospodarczych rozwiązań.
A nie pierdol, panie, pan nie panujesz nad tym, dawaj im na jakieś podania, żeby pisali, po co jadą, przecież to są nasze pieniądze.
na, na kartki, paszporty, na
Na kartki, biedę, kurde, trzeba, panie, po, popierać, a nie te k***ać.
paszporty na kartki.
W następnym programie zwrócimy się do samego marszałka Zucha. Dziękuję bardzo. Tak, proszę Państwa, to ogólna sytuacja, to Państwo sami wiedzą, no zima jest, warunki narciarskie bardzo dobre, no w polityce, no co tam się dzieje, no następny polityk odszedł od pana Ryszarda Bugaja, przeszedł do pana Glena Millera, do <laughs> supermocarstwa, superrządu. Nasz y, y, komendant nowy policji, tak jak już mówiliśmy, nazywa się Papała. No, co jeszcze ciekawego, proszę Państwa, narciarstwo kwitnie, narciarstwo kwitnie, górale szaleją, zadowoleni są, Ceprów najechał do Zakopanego. Ja przypominam Państwu, że nasz y, obecny prezydent obiecał, że będzie robił wszystko, żeby w Zakopanem odbyła się olimpiada zimowa. Panie prezydencie, jeszcze trzy lata. <laughs> Obawiam się, że będzie ciężko, bo tam, jak pamiętam, to połowa górali bardzo pana serdecznie przyjmowała, ale połowa udawała świstaki. Panie tatku, halo! Co tam słychać? Co tam słychać w ciepłych krajach? Co tam słychać? Halo!
Panie Januszu, przyjechałem do takiej pięknej zatoczki, jak pan widzi, no coś pięknego. Tu było niestety kiedyś, tu były góry i morze i nic więcej. To musiało być przecudnie, jak ktoś dopłynął łódką w tę zatoczkę i spojrzał na te góry, to pewno wzruszał się bardzo, ale niestety firmy przeróżne weszły tutaj i budują hotele, hotel na hotelu, apartamenty na apartamentach. Nie ma tu obrońców przyrody, tak jak u nas w Tatrach, którzy Zastopowali budowę hoteli. Przecież pamięta pan, piętnaście lat temu były propozycje, że może by hotele, może by jakieś baseny z ciepłą wodą, bo przecież są tam źródła pięknej i ciepłej wody w Tatrach, ale nie wolno, bo się wystraszą świstaki, kozice i słusznie. I tu z tego kraju tropikalnego gratuluję wam, obrońcy przyrody Zakopanego, żeście doprowadzili do tego, że Tatry wyglądają jak Tatry, a w innym przypadku wyglądałyby tak, jak to, co za mną widać. Zgroza.
Ej, proszę Państwa, proszę Państwa, no ja muszę już z obowiązku zastępcy tego dyżurnego satyryka kraju przypomnieć Państwu, że on namawiał Państwa, żeby Państwo kręcili takie śmiechowate, takie jakieś kasety, takie jak z tą taczką, mój ulubiony. I jest odzew, proszę Państwa, z Płocka. Płock, przypominam, rodzinne miasto naszego byłego e, premiera e, Straży Pożarnej, naszego, prawda, prezesa świeżo wybranego P S L u. Rodzinne miasto również jednego z polityków, który nie chciał bardzo być ministrem pracy, płaczy i spraw, panie, żeby było lepiej. Nie wymienię nazwiska, <laughs> panie mi spokojnie. Pan przysłał nam piękny film. Otóż, proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, jakie mamy ciągoty do szpiegowania. Otóż jegomość, nasz pan Robert Malinowski, tu mam kasetę, Robert Malinowski, nakręcił film bardzo ciekawy. Otóż zauważył, że pod, jak Państwo widzą, pięknym drogowskazem zatrzymała się jedna pani, która zwana jest popularnie kabinówą albo też tirówką. I on tak zauważył ją i wycofał, i zdębiał, ponieważ przez tylną szybę zauważył, że ona stoi pod tym, pod tym drogowskazem. Zwróćcie Państwo uwagę, o tutaj jest jeszcze takie łóżko narysowane, że to jest łóżko, symbol spania. W domyśle mówimy spanie, a w domyśle nowe Rumunki. I te dwie panie stoją. On, żeby nie spłoszyć, to kręci przez szybę. Miał dotychczas zamrożoną, więc włączył silnik, rozmroził tę szybę i filuje, czy one zatrzyma się jakiś samochód i te nowe dwie Rumunki w kierunku nowych Rumunek pójdą z tym klientem, czy też wlazą do kabiny i nie tego. Dziękujemy. Nagroda będzie taka za ten film, proszę pana, jaką obiecał pan dyżurny satyryk kraju.
Telefon komórkowy Sagem ufundowany jest przez importera firmy Elektromontaż Export S A z Warszawy i dystrybutora telefonów G S M firmę Veris. To, co za mną stoi, to jest taki statek, właściwie żaglowiec. Praktycznie to nie wypływa z tego portu, stoi na stałe. W środku znajduje się gabinet przyjemności. O co chodzi? Otóż jak na całym świecie ludzie sobie tutaj robią przyjemność, prawda? Jedna osoba robi drugiej osobie, ale zdarza się, że na przykład osoba no nieznajoma spotka drugą osobę i raptem takim się z sobą podoba, że tamta zrobi mu taką przyjemność, że ten wręczy jej korzyść majątkową. Z tym, że no trudno było osobom, które chciały Pozyskać przyjemność oraz tym, które chciały dać przyjemność, przeważnie są to panie, jakoś się spotkać. No bo jak się spotkać? Kto wie na ulicy, o, ona chce mi zrobić przyjemność. I powstały właśnie gabinety przyjemności, gdzie człowiek przychodzi, siada i on jest tym, który chce, żeby mu zrobili przyjemność i siedzi pani, która chętnie tę przyjemność zrobi, przebywając z tym panem. Oczywiście za, za to się płaci, niewielkie kwoty, ale dochodzi również do tego, że jakoś ta przyjemność staje się zażyła. Ludzie nawzajem się polubią no, w ciągu piętnastu minut. Wówczas na takim statku jest pod pokładem kilka pokoi i tam ci państwo sobie schodzą i już sobie jakoś tak większą przyjemność robią, za co <laughs> ten, któremu robią przyjemność, płaci tej pani, która robiła mu przyjemność. No i w związku z tym jest sympatycznie, ale fiskus miejscowy patrzy na ten <laughs> proceder troszkę z zazdrością, bo wie, że znacznie większe pieniądze są pod pokładem niż na pokładzie. I chciałby właściwie to opodatkować. Z tym, że organizowanie przyjemności komuś jest nielegalne. Nie wolno organizować. Znaczy, gdyby ktoś z tego chciał czerpać zyski. Absolutnie. No za darmo ewentualnie można, ale żeby zorganizować, nie wolno. Wobec tego fiskus co ma robić, biedny? Gdyby on wziął od tego podatek, no to stałby się jakby wspólnikiem i byłby przestępcą. Wobec tego bierze ten marny podatek od tego, co się dzieje na pokładzie i patrzy z żalem na to, co się dzieje pod podkładem. Tam są prawdziwe pieniądze. Żegnam was tradycyjnym ho, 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 ho i idę pod pokład.
Miała być piosenka o Rumi, <laughs> ale nie będzie. Dlatego dzisiaj piosenka o Wejherowie.
O Wejherowie będzie to piosenka, o Wejherowie, mieście koło Rumi, o Wejherowie będzie to piosenka, w mieście tym ludzie są dumni, że nie są z Rumi.
W przyszłym programie piosenka o Ustce.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy y, słyszał pan, że komputerowcy wybrali Miss Wirtualną? Polski? Miss Wirtualną.
Miss? No wie pan, ja to nie słyszałem, no ale się tego trzeba było spodziewać.
Co?
Proszę pana, to jest jedno wielkie świństwo, co to się dzieje. Proszę pana, najpierw były powodzie, różne problemy, kataklizmy są na świecie.
Co pan mówi?
Zima, proszę pana, straszna, skuła lodem, ludzie nie wszyscy doczekali, a tego baby gołe biegają, proszę pana, z tymi na wierzchu, z tymi cyc...
Ale komput... Nie! Ale proszę pana, to jest Miss Wirtualna, to, to jest...
No co? To jest skandal, proszę pana, co, co się dzieje.
Ale to w komputerach jest, to, to tylko użytkownicy internetu wybrali, to ona nie łaziła nigdzie tam.
No, internet, a ty, to jest jakiś dobry internat, bo wie pan, mnie córkę chciałbym.
Internet, proszę pana, internet to jest sieć komputerowa. I oni wybrali Miss Wirtualną.
I co ona tam jest? I, i ta w komputerze baba jest?
No tak, Miss Wirtualna, tak zwana, no nie...
To ona istnieje, czy nie istnieje?
Ona tak jakby nieistniejąca, ale istniejąca, no, no wie pan.
A, to, to rozumiem, istnieje, ale nie istnieje.
No, no ale...
Mam takiego znajomego, wie pan.
Co nie istnieje?
Nie, ale on właśnie te, ten sam problem miał.
No.
Bo otóż on parę lat temu wybrał wolność.
Uciekł z Polski?
Nie, właśnie wrócił do Polski, ale z Z S R R.
A, no widzi pan, no to jest tak samo. Ona jest w komputerze, ta Miss Wirtualna. Rozumie pan?
Rozumiem, ale nazwa mi się nie podoba, proszę pana.
Czemu?
Ta, no ta wirtualna jakoś, no nic nie mówi o tym, że, że ona jest, a jej nie ma, proszę pana.
A jak?
Ja lubię, jak nazwa coś mówi. Na przykład, gdyby było radio Janosik. Kupiłby pan?
Nie wiem.
Ja bym kupił.
Dlaczego?
Bo proszę pana, skoro nazywa się Janosik, to znaczy, że dobrze odbiera, prawda?
No tak, odbiera i oddaje, proszę pana. A, a to już wiem nawet, dlaczego powstało Ministerstwo Skarbu.
No,
Bo skoro jest ministerstwo, to gdzieś musi być jakiś skarb też chyba, nie? Ale tylko nie rozumiem, dlaczego oni tak szumią o ten, tę wódkę, że się nazywa wódka Chopin.
no wiem. Może chodzi o to, że jak się człowiek napije, to potem pada na płuca, czy, czy, czy co?
Nie wiem, mnie, mnie się wydaje, że to jest taka niedobra ta wódka, że trzeba mieć mocną, żelazową wolę, żeby to wypić, wie pan.
Nie wiem.
No ale z kolei na przykład nazwa wódki Polonez kompletnie mi nie odpowiada.
Bardzo dobra nazwa, proszę pana.
Dlaczego?
Chodzi o to, że jak się człowiek napija, to rusza do Poloneza.
No tak, tylko że niestety to źle niektórzy rozumieją i potem im odbierają prawa jazdy, proszę pana. Także naprawdę z tymi nazwami to jest trudna sprawa. A, o właśnie, a to jakby pan tę nazwę przeczytał?
A to jest nazwa bardzo dobra, bo ona mówi to, o co chodzi.
No. Koniec.
Koniec.
Panie sąsiedzie!
Co jest? Chodź pan tu do płotu.
O, nareszcie śnieg spadł, widzi pan?
Piękny mamy styczeń tego roku, wie pan.
A zimno było, pamięta pan, cały czas zimno, teraz troszkę śniegu, ledwo, ledwo.
<laughs> Ale pan ma piękną czapkę, panie sąsiedzie.
Pozwoli pan, że panu odbiję tenisowo, ale pan ma piękną czapkę, sąsiedzie.
Bo ja dostałem w prezencie. Dziękuję pani Mario. <laughs> Dziękuję.
Bo ja dostałem w prezencie, dziękuję pani Mario.
Pani Maria Stefanowicz z Sulęcina, to z naszych odrzańsko-nysiańskich ziem odzyskanych świeżo. Ja ze Żar, pani ze Sulęcina.
Tak.
Dziękujemy.
Bardzo dziękujemy. Tak to byśmy pomarzli przy tym płocie, a tak dzięki pani Marii jakoś wyglądamy. I proszę pana, wie pan,
Ale jakie serce tutaj jeszcze też od owsiaka na więk. No co tam u pana, co tam pani?
wie pan, panie, ja chodzę, wie pan, się rozglądam tutaj.
Tak?
A pan nie robi tego? Ja tu chodzę, proszę pana, pod domem, z, zaglądam za płotu, czy jakiś inspektor skarbowy mi nie wyłazi.
Ach, słyszałem, proszę pana, co te gamonie tych czterystu sześćdziesięciu oni ustalili ustawę niezgodną z konstytucją, proszę.
Jak to niezgodne?
Niezgodna jest, proszę pana, specjaliści, proszę pana, Rzecznik Praw Obywatelskich mówi, że to jest skandal, niezgodne, proszę pana, z europejskimi przepisami, cośmy podpisali, żeby urzędnik Izby Skarbowej czy jakiś inny gamoń wchodził, drzwi może panu wywalić.
Ale nie do pana, tylko do nieuczciwych.
No nie do mnie. A skąd to oni mają mundury ci nieuczciwi, czy co?
On, oni wiedzą, kto uczciwy, kto nieuczciwy, no.
Tak, wiedzą, proszę pana, wyjdzie, rozpierduchę zrobi w całym domu, na konto wejdzie, proszę pana, pogrzebie, później powie, sorry, przepraszam.
Coś pan, coś widzę, pan ma sporo na tym koncie, skoro pan tak się boi, że panu nie wleźli.
Proszę pana, ja się boję, że te pieniądze, co oni mają na kontach, od razu wyjadą gdzieś tam za granicę i już będą konta wyglancowane, wie pan.
On... Panie Januszu, ci, na których mają wchodzić na konto, dawno już wyjechały te pieniądze.
Tak?
<laughs>
No ale proszę pana, jest skandal i będzie protestować Rzecznik Praw Obywatelskich, bo się przedsiębiorczość nam nie będzie o, o, rozwijać w tym naszym kapitalizmie.
Ludzie się będą bali. Mówię, zarobię, to mi wlezą, Rembrandta ze ściany zdejmą i już.
Bali się, proszę pana. Tak. <laughs> A drugi w kasie pancernej, a to była podróba. Proszę pana, jeszcze są inne skandale. Panie sąsiedzie, coś się porobiło.
No, no.
Proszę pana, z tymi lekarzami, ja się boję.
No ale niech pan zobaczy, właśnie o tym chciałem mówić.
No ja chrypę mam, boję się iść do lekarza.
A ja właśnie odwrotnie, wie pan, żałuję, że nie strajkują drogowcy.
Jak?
Bo jakby strajkowali tak jak lekarze, czyli tak zwany strajk włoski, to oni by dokładnie czyścili ulice.
No. Aha, bo lekarze powiedzieli, że strajk polega na tym, że będą dokładnie leczyć.
Dokładnie badają. Tak jak pan przyjdzie na gardło, oni mówią, a może pan coś z wątrobą?
Aha.
I panu podejmą i tę wątrobę będzie badał.
Aha.
A może by coś w lewej pięcie pana szczyka?
A?
I pana, proszę pana, całego zbadają, a pan tylko, że niby gardło.
Aha. A
I okazuje się, że pan jest chory od A do Z i pan musi pójść do specjalistycznego z tamtego zakładu, co badają, i oni panu zbadają i pan do sądu da państwo, że pana nie wyleczyło, pan jest chory przez państwo. Pan ma wątrobę chorą, wiadomo dlaczego.
nie, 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 ja nie mam.
No wiadomo dlaczego. A państwo winne, proszę pana, za to, że pan jest chory.
<laughs> I jakby ci drogowcy zaczęli tak strajkować, byśmy mieli czyściutkie drogi, tak?
Eee, proszę, a jakby tak, proszę pana, strajkowali kolejarze, tak jak lekarze, to by pociągi przyjechały punktualnie.
To by... A jakby, proszę pana, wszyscy taki strajk z włoski zrobili, to by była druga Włocha.
Ojej, to by mieli Włochy, Italia, mafia.
<laughs> Cicho pan, daj pan spokój, no, <laughs> mamy.
A mafię to już mamy. Mafię to już mamy.
Słuchaj pan, co nasz Zdzichu wymyślił minister od kultury.
Co znowuż takiego?
<laughs> Uważaj pan, w Teatrze Narodowym była, a to była, to żeśmy gadali, była nowa premiera, proszę pana, w Teatrze Wielkim wystawili balet.
No, no, dziady były. Aha. No, no. Balet.
Balet, <laughs> tak? W, w, nowy, w nowym roku, proszę pana, wystawili balet.
Po włosku jest balet?
Zgadnij pan w Narodowym Teatrze, jakiego kompozytora wystawili?
Proszę pana Moniuszko.
<laughs> Maniuszkę.
No to Chopin.
Uważaj pan, Czajkowski.
Lutosław. Jak? To polskie nazwisko, ale ruski to jest.
Czajkowski. Tak, ale ruski. A zgadnij pan, kto robił, proszę pana, choreografię?
No, Kolberger. Albo jakiś...
Ruski.
Ru ruski?
Choreo... A zgadnij pan, kto robił, proszę pana, kostiumy?
Kostiumy, no to już jak tak lecimy, to ruski.
Nic podobnego, Włosi. <laughs>
W naszym Narodowym Teatrze?
Tak, a spytaj mnie pan, kto tańczył.
No to chyba Czesi.
Nie, nie, mówią, że Polacy tańczyli.
Tak?
A zgadnij pan, kto na widowni był?
No właśnie, kto na widowni był?
<laughs> Jakby to panu powiedzieć?
A, a bilety można było kupić?
<laughs> Czy ja pana zapytam, można było bilety by kupić?
Przyjdź pan, pogadamy.
Dzień dobry, witam w oczekiwanym przez Państwa na pewno od początku programu konkursie fotograficznym.
Stop, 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 a co pani taka sama w tym, po tym, co? Co? Jaś i Małgosia, proszę państwa.
Ale jak Pan pięknie się do mnie dopasował dzisiaj.
A, ja już się staram, tylko mam kłopot, proszę pani. Mam takie trzy gudzyki i teraz nie wiem, czy zapinać go od góry wszystkie, czy ten zostawiać odpięty, a ten zapięty. Może państwo mi poradzą, bo pani Małgosia studiuje. Co pani tam studiuje?
Dziennikarstwo.
Dziennikarz się nie zna na gudzykach i proszę mi, ale kolorystycznie rzeczywiście tak się staram, aż tu, no dobrze. Proszę pani, a kiedy sesja?
W lutym.
W lutym. I pani dziennikarstwo studiuje. Nasz obrzydliwy zawód, fuj. Proszę, dzisiaj zdjęcia. Piękne państwo przysłali zdjęcia.
Pierwsze zdjęcie powaliło po prostu jury na kolana. Przysłała je pani Wioleta Wasiura ze Słupska i nosi ona tytuł Młody Religa. Otrzymuje pani nagrodę w postaci aparatu telefonicznego ufundowanego przez producenta sprzętu telefonicznego i dystrybutora telefonów komórkowych Sagem, firmę Veris. Za zdjęcie pod tytułem Zych Mobile autor, który prosił o zachowanie anonimowości, otrzymuje nagrodę, którą jest najwyższej jakości obuwie ufundowane przez producenta firmę C S Z Buty z Nowego Targu. Pani Wanda Kaczmarek za zdjęcie pod tytułem Wybory dziewięćdziesiąt siedem otrzymuje zestaw wyrobów zakładów mięsnych w Kole, producenta najwyższej jakości wyrobów mięsnych. Za zdjęcie pod tytułem Telekomunikacja pan Kazimierz Berecki z Góry otrzymuje dużą słodką paczkę ufundowaną przez producenta wyśmienitych herbatników i najlepszych wafli, fabrykę pieczywa cukierniczego Kaliszanka z Kalisza. W międzyczasie był telefon, że marynarkę zapina się na środkowy guzik, tak jak pan właśnie ma prawidłowo zapięte.
A kto to zadzwonił, pani Małgosiu?
Pan Marek Klein.
A to jest specjalista, proszę państwa, od mody, ale pani myśli, że ja nie wiedziałem, że na środkowy? <laughs> Ja bym się tu kompromitował przed całą publicznością.
Podpuścił mnie pan po prostu, no tak.
Ja wiedziałem, pani Małgosiu, ale tak się zapina, jak są trzy guziki, jednorzędówka, środkowy, podobno taka wersal taki jest. Proszę pani, a co my mamy tu jeszcze powiedzieć w tym jednokolorowym?
No co będzie, co będzie za tydzień?
A tak robi, a pani ten narzeczony, taka gula. Co na, za tydzień, proszę państwa, za tydzień będzie wielka rewelacja, wielka sensacja, ponieważ pani Małgosia będzie przebrana za sierotkę Marysię i wyciągnie taką karteczkę z takiej miski.
Powiedzmy, co będzie za tydzień.
I co państwo mają szansę wygrać, pani Małgosiu?
Telewizor O T F ufundowany przez producenta firmę O T F Poland z Tarnowskich Gór.
Proszę państwa, mam dla państwa bardzo smutną wiadomość. Muszę państwa poinformować, że w przyszłym programie też nie <laughs> będzie dyżurnego satyryka kraju, tylko ja! A! Piszcie państwo, przysyłajcie listy, przysyłajcie zdjęcia. My to wszystko, ja już takie nagrody z panią Małgosią, pani Małgosia nie ma kontroli, dyżurnego satyryka nie ma, my to już wyciągamy i państwo mają ta, o tak, o tak, o tak. Do widzenia, do widzenia, do przyszłego tygodnia. La, la, la.